Och, nie chce mi się wstawać. Uwielbiam budzić się rano. Kolejny wspaniały dzień. Wow, śniadanie w łóżku. Jak miło. Bleh, resztki wczorajszej kawy. Która bluzka ma mniej dziur? Muszę mieć przy sobie wszystko, czego potrzebuję. Na przykład gotówkę. To powinno mi wystarczyć na cały dzień. 401, 2, 3, 4, 5. Powinnam się była lepiej przygotować. O! Co jest? Wpadasz na ludzi na korytarzu? O, mam wiadomość. Impreza! Kompletnie o tym zapomniałam. Super, nie mogę się doczekać. O kurde, nie mogę iść tak ubrana. Po prostu założę inny sweter. Nie, to chyba nie wystarczy. Muszę wymyślić coś innego. Przede wszystkim zajrzę do szafy. Powinien być tam jakiś fajny ciuch. Ha! Wiedziałam, że coś znajdę. Co jest grane? Zaczepiło się o coś. Mulu ubraniowy! Nie dostaniesz mojej ulubionej bluzeczki. No oddawaj, ty paskudny szkodniku! Nawet nie nosisz ubrań, bo jesteś głupim robalem. O! Ugh! Nie mogę uwierzyć, że przegrałam ze zwykłym owadem. Hej, nawet o tym nie myśl. Słyszysz mnie? Tylko spróbuj to ugryźć. Nie! Przestań! Co by tu? Kapeć! Ha! Trafiłam! Chyba tylko ją rozjuszyłam. A, trzymaj się ode mnie z daleka, ty zakurzony paszkwilu! Muszę coś szybciutko wymyślić. Nic mi nie przychodzi do głowy. Mam tak bez przerwy biegać w kółko? Poczekaj. Może zamiast tego chciałabyś ładnie pachnący sweterek? Nie? Okej, to był kiepski pomysł. Wreszcie przestała mnie gonić, całe szczęście, ale wciąż ma moją bluzkę. I w dodatku przejęła całą szafę. Ha, a to co? Chwileczkę, już wiem. Tak jest. Papier, nożyczki i genialny pomysł. Dobra, szkoda czasu. Muszę koniecznie zdążyć na imprezę. Na początek przetnę papier. W miarę równo. Nie chcę wyglądać zbyt dziwacznie. Jeszcze tylko kilka cięć i gotowe. Nożyczki mogę odłożyć. Teraz muszę jakoś zapanować nad tym chaosem. Tu poskładam, tam pozwijam, jakoś wyjdzie. Okej, już prawie gotowe. Przymierzmy. Świetnie! Wyszło dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. Zamiast nadjedzonego przez mole swetra, oryginalna sukienka. Pa!
Tak, wiem, że mam bilet VIP. Ale po prostu nie mam co na siebie włożyć. Moje życie to prawdziwa męczarnia. Nikt mnie nie rozumie. Zobaczmy, jakie w ogóle mam sukienki. Oliwkowa? Och, nie. Srebrna? Niemodna w tym sezonie. Ani jednej sukienki wartej założenia. Nie wspominając o dodatkach. Och, to prawdziwy koszmar. A te buty? Beznadzieja. Muszę coś zrobić. I chyba mam pomysł. Ktoś dzwoni. Słucham. Potrzebuję pilnej pomocy krawieckiej. Zupełnie nie mam co na siebie włożyć. Paryż to moja ostatnia szansa. Jestem u kresu wytrzymałości. Oczywiście, że pomogę. Dziękuję. No gdzieżeż ona jest? Ile można lecieć z Paryża? Wreszcie dotarłaś. Najwyższy czas. Bierzmy się do pracy. Zmarnowałam już i tak zbyt dużo czasu. Potrzebuję czegoś awangardowego i to ekspresowo. Pospiesz się z tym mierzeniem. Chcę się upewnić, że strój będzie idealnie pasował. Chyba że wolisz niewygodną sukienkę. Skończone. Zaraz wracam. Mam nadzieję, że nie z powrotem do Paryża. Wow! Wspaniałe! Zapoczątkowałam trend sukienek w stylu sukien ślubnych. To dla ciebie. Zasłużyłaś. Dotarłam już na przyjęcie. Tylko dlaczego nikt nie zwraca na mnie uwagi? Czy ta dziewczyna nosi sukienkę z papieru? Co ona sobie wyobraża? Nie może mnie przyćmić taki śmieć. Odsuń się, musimy się temu przyjrzeć. Sama ją zrobiłam. Ten komentarz powinien zebrać sporo lajków. Pić mi się zachciało. Ha? O, plastikowa zakrętka. Co za fart. W dodatku wciąż pachnie kolą. Cenny dodatek do kolekcji. Nadchodzi! Wow! Te włosy, te oczy, jak modnie ubrany. Idzie w moim kierunku. Ciekawe, jak dzisiaj pachnie. Hej, co to ma znaczyć? Rozmawia z nią? Jak to w ogóle możliwe? Spójrz na mnie, tu jestem. Hej, niech ktoś zwróci na mnie uwagę. O, zupełnie jakbym dla nich nie istniała. To takie niesprawiedliwe.
Na szczęście jest jedna rzecz, która zawsze przyciąga uwagę. Pieniądze, a mam ich tyle, że mogę się nimi wachlować. Poważnie? Nawet kasa nie pomaga? Chcesz zobaczyć moją kolekcję zakrętek?
Wow! Faktycznie nadal pachnie kolą.
Lubi ładnie pachnące rzeczy, tak? W tym jestem mocna. Spryskam się obficie moimi najdroższymi perfumami. No, chyba wystarczy. Teraz swobodnie przejdę obok. Fuj, czujesz to?
No, jakiś okropny smród.
Jak to okropne! Te perfumy kosztują majątek! Nic to robię nie przynosi efektu. Co ona ma, czego ja nie posiadam? Cóż, na przykład otwarty plecak. Skoro tak lubi napoje gazowane, to się z nią podzielę. <laughs> To da jej nauczkę. Calutka butelka wylana. Teraz tylko czekać.
O nie! Twój plecak przecieka! Masz tam coś, co mogło się rozlać?
Nie! Nie trzymam w plecaku żadnych napojów. <laughs> Co się tak gapicie? Tylko sobie tu stoję.
Naprawdę? Bo jak dla mnie to wyglądasz dość podejrzanie. To twoja sprawka, prawda? Przyznaj się.
Okej, tak. Wlałam jej do plecaka butelkę coli. Hej, nie, nie odchodź! Albo przynajmniej nie odchodź beze mnie. To nie fair. Dlaczego nikt mnie nie lubi? Ja cię lubię. Cóż, nie mam nic do stracenia. Wow, ale ładnie pachniesz.
Dzisiaj będziecie pisać klasówkę.
Cały wieczór wkuwałam i wciąż tego nie rozumiem. To bułka z masłem. Uwielbiam tego typu równania. Pytanie wielokrotnego wyboru. Banalne. Piątka gwarantowana. O rany! Błyskawicznie rozwiązuje każde zadanie. Może mi podpowie. Hej, hej ty! Jak ona ma na imię? Stacy, Stacy, słuchaj. Co? Podpowiesz mi trochę? Błagam, nie radzę sobie z tym testem. O, nie. Jak to nie? Czemu nie? Ugh, czemu jest taka wredna? Ha, mam pewien pomysł. Nie zaszkodzi spróbować. Może uda mi się ją przekupić. Podobno każdy ma swoją cenę. Ciekawe, ile jest warta Stacy. Hej, Stacy, a co powiesz na drobną zachętę? Wysoko się ceni. A tyle wystarczy? Cały stosik gotówki będzie twój, jeśli tylko mi podpowiesz. He? Cały stos? O rany, to naprawdę spora kwota. Tyle kasy. Mogłabym sobie kupić tyle różnych rzeczy.
Słucham? Tak, jestem teraz super bogata. Mogłabym wachlować się pieniędzmi albo rzucać je na prawo i lewo. Proszę bardzo. Ile kosztuje piątka z plusem? O, nie ma mowy. Nie chcę się stać kimś takim. Wsadź sobie swoje pieniądze, Miki. Po co mi ten majątek, skoro nie pomoże mi zdać egzaminu? Zaraz, jak to? Stacy oszukuje. Sama ma ściągawkę. Nie mogę tego tak zostawić. Zajrzę jeszcze raz do plecaka. Skoro gotówka nie zadziałała, to sztabka złota też się pewnie nie przyda. Po co zabrałam ze sobą aż tyle smartfonów? Gdzie ja to zawieruszyłam? Aha! Nigdzie się nie ruszam bez okularów VR. Wszystko włączone. Zobaczmy, czy działa. Wygląda super realistycznie. Nauczyciel nadal siedzi przy biurku. Ale w wirtualnej rzeczywistości poda mi odpowiedzi do testu. Moja pierwsza szóstka z matematyki? Skąd ona wzięła taki bajerny gadżet? Bawi się zamiast pisać klasówkę? Chyba że pisze test w wirtualnej rzeczywistości? Tylko po co? Zaraz, skąd w ogóle bierze odpowiedzi? Chyba mnie nie widzi, więc pożyczę sobie jej kartkę. Nie chciałaś mi pomóc, to teraz spadaj.
Zobacz, wygrywam!
O, żałosne!
Nie mówisz poważnie, kochanie.
Nie mogę tak żyć. Nie układa nam się już. Chcę rozwodu.
Nie, proszę. Dość tego, to moje ulubione zdjęcie. Z nami koniec. Kochanie, wychodzimy.
O, żegnaj, braciszku.
Ta. O, telefon.
O, czas wstać. Dzień dobry. Pobudka. <laughs> O, jestem głodna. Muszę coś zjeść. O, cześć, tatusiu.
Cześć, kochanie. Proszę, to twoje śniadanie.
Wow, zrobiłeś to dla mnie? Dzięki, tato.
Mam też dla ciebie jabłka. Ups. <laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję. Skończyłam. Tato, kup mi jakieś kosmetyki.
No cóż.
Proszę.
O, jesteś taka urocza. Dobrze. Dzień dobry. Dobry, witam w moim sklepie. Dziękuję. Zobaczmy. Wezmę ten telefon i kosmetyki. Tu ma pan pieniądze. O tak. Dziękuję. Miłego dnia. Masz tu swoje gadżety, kochanie.
W końcu! Moje wymarzone kosmetyki. Mój ulubiony kolor, wow!
Ta podkręcająca rzęsy maskara to strzał w dziesiątkę. Aha. Wypróbujmy zielony cień. Nałożę go na policzki. To się nazywa awangarda. Dziękuję, tato. <laughs> Czas na selfie. Haha, super.
O, moje kochane dziecko. Dalej. Głupia gra. Umieram z głodu. Służba, jedzenie.
Oto twoje jedzenie, panie.
Dobrze, dzięki. Jabłko?
Rozpieszczony bachor.
<laughs> A, tak. Mamo, chodź tutaj. Mamo?
No dobrze, huh? Kochanie, mama jest zajęta.
Ona ciągle wisi na telefonie. Zamówię sobie więcej zabawek. Kup to, to i to i to. <laughs> Niesamowite. Mam już wszystko, ale jaki to ma sens? Nadal się nudzę. Co robić? O, zobaczmy, co jest w telewizji. Film dokumentalny. Może ten? O, goryle. O mój Boże, goryle są takie fajne. Mamusiu, chodź tu, mamo.
Tak, tak, czekaj.
Mamo, ja chcę to.
Huh?
Cześć, ludzie!
Nie martw się, kochanie. Potrzebuję goryla. Chcę go teraz, teraz! Wkrótce tu będzie, kochanie. O, patrz, już jest. Pa, kochanie.
O, czy to się dzieje naprawdę? Mam goryla! Goryla! Witaj w moim pokoju. Będziemy się razem świetnie bawić. Deszcz pieniędzy, tak. Dobre to. Dziki szał. Całą noc! Dobra robota, koleżko. Ryty, banan. Dzięki, ziomeczku. Mamusiu, pomocy. Nie! Zobaczmy, co tu mają. Ha, ha, ha. Co tu jest? Fuj, ochyda. Obleśni ludzie. Czy to w ogóle ma jakąś wartość? No cześć.
<laughs> Przykro nam, jesteśmy biedni.
Nie obchodzi mnie to. Gdzie są pieniądze? Dawać mi je. Pieniądze?
Pieniądze!
<laughs> Nie mamy pieniędzy.
<laughs>
A no weź ty, to takie smutne. O, co ty robisz? Przestań.
Tatusiu!
Bierzcie tę kasę. E?
Ha? Daj mi to!
Mówisz poważnie?
Niewiarygodne!
Dostaliśmy pieniądze! Hurra! O, biedni ludzie. Spadam stąd.
Hurra! Teraz jesteśmy bogaci!
A te co? O, na pewno mieszkają tu bogaci ludzie. O tak, dobrze trafiłem. O, a. Zabieram was do domu. Złodziej? Na pewno mają więcej fajnych rzeczy. Aha. Wszystko zabieram ze sobą. Aha.
O. Śpisz, chłopcze? Witam. Mamusiu.
Dobrze, chwileczkę. Co, kochanie?
Złodziej, mamo. No cześć. Boję się.
Złodziej, ha? Widzisz to? Chcesz to, prawda? Masz i spadaj.
O, okej.
Kup sobie nową bluzę i bądź grzeczny.
Zrobi się. Do widzenia.
Żegnam.
Co? Co tu się właśnie stało? Idź spać, kochanie. Przeczytam ci bajkę. Obróć rower do góry nogami, aby zamocować przednie koło.
To jest nudne.
Upewnij się, że...
Tato, nie podoba mi się to. Chcę prawdziwą historię.
Wiem. Na szczęście mam za sobą kurs z teatrzyku lalek, choć to będzie raczej bieda wersja marionetek. Zaczynamy. Dawno, dawno temu była sobie dziewczynka i chłopiec. I zakochali się w sobie. W końcu zasnęła.
Mi, mi, mi.
Słodkich snów, moja mała dziewczynka. A teraz czas na przedstawienie. <laughs>
Mhm.
Nie, mamo.
O, coś nie tak? Chcesz pieniędzy? Złota?
Nie.
Co? Nie wiem już, co robić. Cześć, potrzebuję pomocy. Pośpiesz się.
Słyszałem, że ktoś tu potrzebuje się pośmiać.
Tam jest. Twoja zapłata.
Dziękuję. <laughs> Patrz na to. O nie, gdzie to zniknęło? <laughs> Ale śmieszne. <laughs> Synu, to ja, tata. Pamiętasz mnie? Co? Tata? A? O nie, nie, cicho. O.
Kochanie, wszystko w porządku?
Mamo, mamo, to tata. Spadam, pa.
<laughs> Głuptas.
Kto płacze? Kochanie?
Tato, pomóż mi! <laughs>
A? To ty. Co się stało?
To nie są lalki. Chcę bawić się lalkami.
O, skarbie, nie płacz. Niech no pomyślę. Aha, poczekaj, maleńka. Tatuś zrobi ci lalkę. Sprytnemu tatusiowi nigdy nie kończą się pomysły. Ogranicza nas tylko wyobraźnia. O, mam całkiem niezłe artystyczne zdolności. Czas na rysowanie. Musimy zrobić jej twarz, żeby wyglądała jak prawdziwa. Już prawie. Spodoba ci się, kochanie. Tadam!
O, tato, nie!
Co powiesz teraz? Ma blond włosy.
Wow, cudowna! Ma takie piękne włosy! Zrobię jej warkocze. Teraz jesteśmy bliźniaczkami. Aha, podoba ci się? O, teraz twoja kolej, tato.
O nie, nie, tatuś nie ma włosów.
O, <laughs> dobrze, tato. Nienawidzę tych znoszonych ubrań. Nienawidzę być biedna. <laughs>
Kochanie, wszystko w porządku? A tatuś ma dla ciebie prezent. Proszę, specjalnie dla mojej córeczki.
O, to dla mnie? Nowe dżinsy, super! Wow, tato, ale Ale one są na mnie za duże.
Podobają ci się?
Nie, spójrz!
O, są za duże. O, jestem taki głupi.
Ha, tato? Nie patrz, tato, wszystko jest w porządku. Poczekaj chwilę, mam genialny pomysł. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Wystarczy kilka przeróbek i dżinsy będą dobrze leżeć. I do tego będzie stylowo. O tak! Uroczo, prawda? O, wygląda na to, że tu też przyda się sztuczka.
O, poczekaj, ja wiem, co robić. Zobaczmy, co tu mamy.
Co on robi?
To nie, nie.
O rety, o rety, unik! Ha? Fajny kolor! Wiem, co robić! Wystarczy kilka cięć i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jeszcze jedno cięcie tutaj i tutaj i gotowe. Sprawiłam sobie uroczy różowy crop top i pasuje do jeansów. Tak! Teraz jestem gotowa do szkoły.
Oj, jaka urocza.
Do zobaczenia, tato!
Czekaj, kochanie, no cóż. Nie mam się w co ubrać. Wszystko jest brzydkie. Jak mogło do tego dojść? Muszę to naprawić. Hej, Josh, pomóż mi. Mam lamerskie ubrania. Cześć, Josh jest przy tobie i zaraz cię wystylizuje. Żaden problem. Zaczniemy od tego. Bułka z masłem. Metamorfoza wymaga kilku cięć. Proste cięcie tu i tam. Bez agrafki się nie obejdzie. <laughs> I gotowe. O tak. Przybierz to. Co to ma być? Nazywasz to metamorfozą? Zwariowałeś. O chwileczkę. To wygląda fajnie. Co? To? Nie, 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 nie. Dawaj to. To się nazywa prawdziwa metamorfoza. Dziękuję. Do zoba. O, rady.
O, i znowu do szkoły. Dramat!
Gdzie są dziewczyny? Selfie na pamiątkę pierwszego dnia szkoły. Wyglądam odjazdowo.
Ha? O!
Siora.
Braciszku, tęskniłam!
Ja za tobą też, siostrzyczka.
Słuchaj.
To jest genialne. Mam pieniądze, zajmę się tym.
O, idę z tobą.
Halo? O, co?
Halo? Co?
Randka? No dobrze, kochanie.
O, dobrze. Zobaczmy, jaki on jest. O!
O. <laughs> Nie zmieniłaś się.
No popatrz. Cześć. Ty też nie.
Mogę złapać cię za rękę?
No dobrze.
No i proszę.
O, w końcu!
Chyba znowu się w sobie zakochają.
Tak!
Hurra!